7 rano przyjechał do mnie Zygmunt. Dzisiaj pierwszy raz będzie Zygmunt jechał do Nakupendy.
Do Nakupendy, tak, wreszcie będę miał okazję zobaczyć.
Dodatkowo pomoże mi odłowić ryby, bo ostatnio nie chciały ze mną współpracować. Myślę, że Zygmunt pomoże mi w tym bardzo.
No, bardzo się będę starał.
A dodatkowo myślę, chyba jakieś tam pytania odnajdę, bo po ostatnim filmie, gdzie opowiadałeś o tym, czy można przeżyć w Kambodży za polską emeryturę, no to powiem Ci szczerze, że tam się w komentarzach takie trochę burze wywołały.
Tak?
Dlatego, znaczy,
Ja ciekaw jestem. Ja nie czytałem komentarzy.
tak, ale wiesz, to mają jakiś tam sens te komentarze, dlatego że no faktycznie, no ty też mówiłeś, że można żyć w Kambodży, przeżyć za polską emeryturę.
Tak.
No i faktycznie w momencie, kiedy się chcesz...
Co wcale nie znaczy, że będziesz opływał w jakieś dostatki, nie?
Tak, tylko bardziej mi chodzi o to, wiesz, tam ludzie zarzucali, że wiesz, tak jak dla emeryta, a leki, a leczenie i tak dalej, nie?
Aha.
No to są gdzieś tam dodatkowe koszta, tak? Tylko teraz, no właśnie może tego nie sprecyzowaliśmy, dlatego dzisiaj może troszkę jeszcze odpowiemy na te pytania.
To są dodatkowe koszty. Ale to jest tak oczywiste, że to chyba nie trzeba tego dopowiadać, że
No niestety, jak widzisz, nie jest. Ja powiedziałem jedną ważną kwestię.
w założeniu, że jesteś zdrowy, nic ci nie dolega i
Ja poruszę tylko właśnie jedną ważną kwestię, dlatego że trzeba pamiętać, że dobrze wiesz, że za składki ZUS-owskie, które się płaci w Polsce przez cały rok, no to tutaj możesz mieć bardzo dobre ubezpieczenie, bez dwóch zdań, prawda?
można się ubezpieczyć, oczywiście.
I to wcale, bo tam ktoś zarzucał, a że nie ma opieki medycznej i tak dalej.
Jest oferta, oczywiście.
Nie, no jest prywatna i jest też wysokiej klasy, no to trzeba sobie powiedzieć.
Jest dostępna w każdym razie. Jeżeli stać się na to, żeby opłacić, to nie ma problemu. Możesz się to ubezpieczyć. No, a te koszty, no to były takie koszty minimalne, znaczy minimalne, na takie no, normalne życie, bez jakichś wielkich ekscesów.
Mhm.
To nie jest tak, że można sobie pozwalać na jakieś imprezy, wyjazdy, bo to są wszystko wydatki dodatkowe. Ja mówiłem o tym, jakie jest niezbędne minimum do przeżycia, do tego, żeby tu żyć.
Mhm.
Poza tym, no, nie czarujmy się, jak wygląda życie emeryta w Polsce przy tej drożyźnie, jaka jest w tej chwili.
A, to już w ogóle.
Życie jest tak drogie, że niewielu jest szczęśliwców, których stać na to, żeby niezależnie od tego, żeby żyć na jakimś takim poziomie, robić sobie wyjazdy, gdzieś jakieś weekendy, prawda, czy jakieś, nie daj Boże, wyjazdy zagraniczne i chodzić na imprezy, do teatru, do kina raz w tygodniu, czy do kawiarni.
Mhm.
Niewielu jest, a inna sprawa, że nawet osoby, które stać na to, to w tym wieku, mówię to z własnego doświadczenia, <clears throat> najczęściej Niekoniecznie mają taką ochotę.
Mhm. No ja na pewno powiem, osoby, też emeryci, którzy oglądają mój kanał, są zainteresowani mocno Kambodżą, też po twoim wywiadzie, no ale też właśnie są osoby, które gdzieś tam to krytykują, że to nie do końca jest możliwe. Ja dzisiaj jeszcze tylko powiem, że dzisiaj odszukam te komentarze pod twoim filmem, w ogóle chyba ten film to był z moich ostatnich, to był najpopularniejszy, bo około tam 8-9 tysięcy wyświetleń.
Coś takiego.
No wiesz, bo bardzo fajna tematyka, też fajnie...
Temat, ja się spodziewałem właśnie, że jest to temat, który trzeba wyjaśnić, bo chodzi o to, żeby pokazać tym ludziom, jakie jest to niezbędne minimum, żeby no, dla takiego, powiedzmy, emeryta, żeby mógł się tutaj osiedlić, gdyby bardzo chciał.
Mhm.
No, sprawą kluczową jest cena, no bo guest house'ów tutaj w Kampocie jest całe mnóstwo, szczególnie w tej chwili, kiedy no, ten ruch turystyczny jest niewielki jeszcze.
Nie no, muszę przyznać, że ostatnio jest ten ruch.
No już się zaczął, ale w porównaniu z tym, co było przed COVID-em, to nie ma czego porównywać.
Mhm.
I sprawą kluczową jest jednak cena, mimo wszystko, nie?
Zgadza się, zgadza się.
Także że cena musi być atrakcyjna.
Dobra, ja nie przedłużam, jeszcze będziemy z Zygmuntem dzisiaj rozmawiać.
Oczywiście, tak.
Będziecie, tak jak mówiłem, zobaczyć Nakupędę, pomoże odłowić. Na pewno sama Nakupenda też będzie dla Ciebie bardzo ciekawa, bardzo interesująca.
Tak, no będę po raz pierwszy, naprawdę cieszę się, że wreszcie zobaczę ten raj, bo tak na filmach to wygląda naprawdę wspaniale.
Ubieram się, buty, rękawiczki, szalik i jedziemy.
Ciekawie, zachęcająco.
Ja przyjechałem po krewetki, ale pokażę Wam, jakie piękne ryby. No oczywiście wszystko tu jest, ale tak mi się wydaje, podłużne takie pływają często tu w rzece. Tutaj to chyba jakaś coś pod tilapie. No ale tutaj te musze, zobaczcie, jakie piękne to w środku. O, teraz coś śmierdzi tutaj. Ja szukam małych krewetek, ale nie mogę na razie znaleźć. A tu jeszcze zobaczcie, jakie ryby. Bardzo ładne. Tutaj zobaczcie, jakie szerokie te ryby. Coś niesamowitego. Nie mogę znaleźć w ogóle tych krewetek małych. No ale ryby są przepiękne. Jakie mają czerwone oczy w ogóle. Jeszcze rano chyba tak nie byłem tutaj. No jest tego masa, masa. Morze tutaj w Kambodży jest mega bogate w ryby. To inna odmiana. Zobaczcie tu jeszcze, jakie mamy przeróżne, to też chyba jakaś ryba.
O, a tu jest chyba taka ryba drapieżna tutaj. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, no ale ma dobre kilka kilo. A tutaj to już w ogóle piękne, jak szczupak wygląda. Coś pięknego te ryby. Ja dalej szukam krewetek, ale coś nie widzę. Co mogę powiedzieć, no. W Kambodży na targu rano jest Meksyk. Krewetki zakupione trochę za duże, ale myślę, że nie będzie źle. Zygmunt tam pewnie się niecierpliwi. Jest i Zygmunt. Zygmunt, słuchaj, nie ma tych małych krewetek.
W ogóle co ty takie byki!
Ale będziemy wycinać najwyżej mięsko, wiesz, na haczyk, nie?
Kurde, strasznie wielkie.
No $2 za to dałem.
Nie było małych.
Nie ma w ogóle, wiesz co, jest za wcześnie chyba.
A ja już myślałem, coś się stało, no kurczę, to strasznie długo to trwało. A ja nie cierpię tego miejsca, tu jest tak śmierdzi.
Jedziemy, dobra, ja pokażę. Dostawcy lodu przyjechali. O, i tak to wygląda. Każdy lodu potrzebuje. No, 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 it's okay. Dobra, lecimy, bo Zygmunt mówi, że nie lubi tego miejsca. Przyjechaliśmy jeszcze do chińskiego Obi. No i pokazuję właśnie Zygmuntowi karpie koi. Jako my, jako rybako, wędkarze, no to takie rzeczy.
Tak, jesteśmy jak najbardziej zainteresowani, tak.
Tak, nie no, ale fajnie tutaj. Woda czysta, widać, że filtr działa, nie?
Tak, czyściutka woda.
A te karpie na pewno swoje robią.
Widać, że ryby mają się dobrze, widać.
A my już jedziemy jeszcze chyba na stację, tak? Zajeżdżamy.
Tak, trzeba zatankować. Musimy zatankować.
I tego, i do Nakupendy.
Tak.
Jesteśmy w drodze do Nakupendy z Zygmuntem, zjechaliśmy już z drogi utwardzonej. Co wam chciałem pokazać, bo przejeżdżam tędy po prostu no już setki razy podejrzewam. Ale chciałem wam pokazać właśnie tutaj takie jedno miejsce. Na razie tutaj, jak widzicie, jest woda, tam już jest zasypane. Tu jest chyba druga część tego mostu. O, palec wsadziłem w kamerę, przepraszam bardzo.
A rzeczywiście, tak, ja dopiero w tej chwili zauważyłem.
Tak, tak, bo też to nie każdy zauważa, ja się o to pytałem i też o tym myślałem. W każdym razie się okazało, że tutaj płynęła rzeka. Tutaj płynęła rzeka, a zaraz wam pokażę, jak rzeka wygląda obecnie. Do czego dążę? Dążę do tego, że powtarzają te same błędy, które robili lata temu u nas na zachodzie, czyli wyrównywanie brzegów, równanie rzek, rzeki się nie rozlewają.
Regulacja.
Już pomijając ekosystem, w każdym razie woda się nie zatrzymuje, ale bezpośrednio spływa do mórz czy oceanów, co powoduje później, tak jak w Polsce mamy teraz Chyba jesteśmy numer jeden, jeśli chodzi o problem z wodą. Polska ma duże obecnie problemy, bo oglądam trochę materiałów jako wędkarz. Nie wiem, czy ty, Zygmunt, wiesz.
Ale musimy się pochwalić, przepraszam, że ci przerywam, że Wisła jest chyba jedyną taką główną rzeką nieuregulowaną w Europie. <laughs> To też jest ciekawostka.
No tak, ale stan rzeki kiedyś, a dzisiaj to jest tragedia.
No fakt.
Wiesz, nie jest nieuregulowaną, ale zapory we Włocławku, no, tam no jest kilka, zniszczyły tą rzekę doszczętnie i wiesz, to jest problem. Ja zresztą teraz takiego Polaka oglądam też na YouTubie i on mówi właśnie, żeby rozebrać te wszystkie zapory. Nawet nie chodzi o same, wiesz, o sam stan ryb i to, że nie mogą migrować i rozmnażać się, tak, bo zabiliśmy wszystkie te ryby migrujące, ale chodzi właśnie o to, że w razie, wiesz, jak jest dużo opady deszczów i tak dalej, to i tak nie pomaga.
Tak.
Teraz są kolejną zaporę jeszcze przed Włocławkiem za kilka miliardów budować, a okazało się, że wystarczyłoby, tak jak masz w Holandii wszędzie te rowy melioracyjne, żeby budować za te kilka miliardów byłoby w całej Polsce, że ta woda po prostu by do tych rowów się rozlewała i by nie było powodzi, bo ta zapora i tak w razie W nie pomoże.
No. Aha.
No ale niestety tak u nas są marnotrawione pieniążki.
Ja przyznam, że nie znam tego tematu tak dokładnie.
Tak, ja ci nawet podeślę, no ale teraz wracając do tematu. Widzisz tutaj, była rzeka, jest pozostałość po moście.
No, jakaś tam kałuża została.
Zaraz zobaczysz, co zrobili.
<laughs>
Co zrobili, to jest no, w mojej opinii tragedia.
No ciekawe.
Powiem ci, że ryby są, bo odławiają, ludzie się też tu kąpią, no ale jak możecie zobaczyć, rzeka doszczętnie zniszczona, zamieniona, no można powiedzieć, w kanał, w taki ściek.
Taki kanał.
Oczywiście no to jest Kambodża, jest, no ryby tutaj widziałem odławiają, tu się też ludzie kąpią, no ale jeśli chodzi o rzekę, no to już możemy zapomnieć, całe te ekosystemy, to wszystko zostało tutaj zaburzone, zniszczone.
Tak, w rynnie takiej betonowej.
No oczywiście mamy dużo więcej rzek, jakichś, nie wiem, jeziorek, stawów, niedaleko też morze, no ale jednak myślę, że te błędy są powielane, te, które były u nas. Dodatkowo jeszcze dodam, że no też może Zygmunt nie masz takiej wiedzy, no ja tam gdzieś się interesuję, ale wyobraź sobie, że na zachodzie zaczynają teraz inwestować właśnie w tą deregulację tych rzek, bo zobaczyli, no może ten, w Polsce oczywiście to nikt o tym nie myśli, no ale doszli do wniosku, zresztą pewnie wiesz, jakie ostatnio były wydarzenia tam w Holandii, w Belgii.
Deregulacja. <laughs> Tak spodziewałem się, że to powiesz. Jeszcze niedawno, <laughs> wiesz, powiedzieli, że to jakaś herezja, deregulacja.
Tak, ale okazało się, że wiesz, regulacja, równanie brzegów i tak dalej Przede wszystkim niszczenie tych naturalnych rozlewisk powoduje to później no, takie tragedie, które ostatnio były w Niemczech.
Nieprawdopodobne.
Przecież potężne zniszczenia, Holandia, Belgia, Niemcy.
Tak. Chyba jakoś w ubiegłym roku, no chyba tak.
I się okazuje właśnie, że po prostu zakłóca się naturalny bieg rzek, nie?
Poza tym ta rzeka wygląda w tej chwili jak taki duży ściek.
No bo to jest duży ściek. Ciekawe, gdzie ona tam płynie dalej, ale muszę ci powiedzieć, kiedyś przyjedziemy i powędkujemy. Jest tam kilka...
Tutaj na tej rzece?
Ta rzeka dalej, ona ma bardzo ciekawe dopływy i dużo takich fajnych miejsc.
Aha.
Nawet powiem ci, że mają w wioskach własne zapory, że regulują wodę na dopływ na pola, prawdopodobnie ryż, tam trzcina cukrowa.
Interesujące. Mhm.
Także bardzo tam też jest ciekawe, tam jest fajna też jaskinia. Myślę, że kiedyś się przejedziemy.
O, no chętnie zobaczę, chętnie zobaczę, choć ja się obawiam, że to jest tak przełowione, że tutaj szanse na złowienie ryby są niewielkie. No ale można spróbować, ja jestem otwarty bardzo chętnie.
Ale mówię troszkę o innych miejscach. Także widzisz, tutaj mamy Zygmunt tą górę rozbieraną.
Bardzo chętnie.
Powiem ci, że zobaczysz tam dalej, wiesz, wysadzają ją dynamitem, takie ogromne zwały kamieni.
Resztki góry. Rozumiem, że to jest dolomit chyba.
Tam.
Jeżeli rozbierają, robią z tego cement, to chyba, tak mi się wydaje, że chyba dolomit.
No, pokażę ci też jeszcze jedną fajną farmę, która jest też na sprzedaż, z bardzo fajnym widokiem. No nic, jedziemy dalej. A już ci mówię, my dalej jedziemy, a ja tak po troszku Zygmuntowi pokazuję różne miejsca.
Jedziemy.
Tutaj aktualnie pokażę wam i też od razu Zygmuntowi powiem. Ostatnio to miejsce zakupił ponoć jakiś bogaty Khmer, ale jak widzisz, już jest miejsce ogrodzone.
Tak.
Tu jakaś droga, tam jest podbudynek, tam obok jest zbiornik wodny, z tyłu też tam wykarczowane. No trzeba przyznać, że jak tu zostanie wsadzone kupę kasy, to będzie niesamowite miejsce, no nie?
Będzie piękna rezydencja. Tak.
No na razie to wszystko tutaj było, wiesz, tu było kawałek takiej dżungli, tu nic nie było, ani farma, ani nic, nie? Oni to wycięli. No wydaje mi się, że jak tu pieniądze włożą, będzie niesamowite miejsce.
Wyrównali teren.
Grzyby drewniane ucho tak zwane, takie chińskie grzyby.
Nie widziałem takich grzybów.
Właśnie widziałem na Facebooku, Sinia udostępniała.
To dzisiaj Tak.
Rozumiem, jadalne grzyby na pewno.
A to są Gold Oyster, nie? Te. Oj.
To są złote oystery, tak. A to jest ten.
Mhm, boczniaki.
Te możesz kojarzyć z takich tych, jak są takie mieszanki na patelnię w Polsce, takie wiesz, chińskie warzywa na patelnię.
Kurczę, nie. Bo... Aha, tak.
To są takie brązowe, one w paski pocięte. To są te.
Ja właśnie się zastanawiałem, co mi to przypomina.
To są te.
Teraz już wiem, tak.
Także
I to jest chyba taki dobry...
Wiem już co. Czyli to jest to.
pierwsze zbiory.
One bardzo takie, kurde, są mocne, elastyczne.
Ale po
Dziwne.
Faktycznie jak ucho.
ugotowaniu są też takie twarde gumiaste?
Wiesz co, dopiero dzisiaj rano zebraliśmy.
Jeszcze nie miałem.
Jeszcze nie próbowałem.
Morka dzisiaj wyrwała zęba.
A to? A te.
Show me.
A to są boczniaki złote. Albo żółte.
O.
Nazywają się złotymi. Moje ulubione jako smak.
Very nice. You are very brave girl.
Uwielbiam grzyby. Muszę ci powiedzieć, że
Co daj?
Mamy też pomidory, które rozsadzone były ostatnio. No, muszę przyznać, bo jeszcze wam nie pokazywałem dzisiaj, ale zobaczycie. Pomidory w akwaponice wyglądają całkiem spoko, chociaż nie wszystkie. No, fajnie rosną te pomidorki. Miejmy nadzieję, że będą odporne na warunki khmerskie.
Bo nasze te odmiany europejskie raczej tutaj
Nie, próbowałem.
Ostatnio te donice, co Michał budował, jak widzicie, tu posadzone jest masę rzeczy. Tutaj coś
Czyli jest odporna na temperatury.
uschło.
Tak.
A tu mamy resztę pomidorów.
No i przede wszystkim, wiesz, tu jest jakaś taka specyficzna flora na pewno. To znaczy bakteryjna, mam na myśli jakieś...
Pewnie tak. No, tak pływa tutaj do tego kółka i te banany sobie ten.
Z mydlinami. Banany lubią taką wodę, jak Michał mi kiedyś powiedział.
Aha, aha.
Także zobacz, jak to rośnie wszystko.
I tutaj sobie...
A powiedzcie, jest to tak, bo ja słyszałem, że podobno taki jeden bananowiec, jeżeli już ma te owoce, to po owocowaniu należy ściąć.
Tak.
Tak? Jest? Jeden?
Tylko jeden raz tylko ma. Jedno drzewo, jedną kiść.
Widzisz, że jest jeden banan i z tego jednego banana obok tu wyrasta młody, nie?
Aha, no tak słyszałem właśnie.
I z tego będzie następny.
No, no, no. Aha, czyli ten jeżeli zaowocuje, to tego się ścina, a ten następny odrastający będzie owocował.
Tak. Tak. Tak jak widzisz, przy każdym dużym bananie jest mały banan.
Tak, tak.
Tam jest kolejny i tam, i tam, i tam, i wszędzie są.
No ale ty ich nie ścinasz chyba, ja myślę. One są...
Ścinam. Czekamy na owoce. Każdy jest zawsze ścięty. Koło akwaponiki dwa ścięte leżą.
No.
No ale powiedz na przykład taka gałąź, taki, no nie wiem jak to nazwać.
On jeszcze nie dał.
No dobrze, a ile to ma lat? Ile on sobie...
Kurczę, nie wiem, raczej rok. Coś takiego.
Co ty mówisz? To jest
Banany szybko rosną.
Mhm. I co ciekawe, na przykład w porze suchej, bo tutaj jest krowa, to tata daje tnie na kawałki bananowca i krowa, wiesz, ma pożywienie, nie?
niesamowite. Tak. Ciekawostka. Wiecie, ja tak mówię dlatego, że przypominam sobie bananowce z tego w Gliwicach jest planetarium, <laughs> kurczę.
W Gliwicach jest ten, jest, byłem tam, byłem tam.
Ogród botaniczny. Ogród botaniczny taki duży. No i tam też właśnie są, tylko że jakaś inna odmiana. Takie, tak?
Handlowałem tam kwiatkami.
No, no.
Ale to tylko jednorazowo na jakimś, bo moi rodzice mieli hurtownię kwiatów, wiesz?
O, zobacz, jak psy zieleninę jedzą. Widzisz?
No, no, ale ja wiem, tak, to czyszczą żołądki.
To znaczy się, że mają coś z żołądkiem. Jak psy jedzą trawę, to chcą poprawić trawienie.
Ale ja sobie przypominam, że te bananowce w tym właśnie, w tym ogrodzie botanicznym, w Gliwicach, one mają po kilkadziesiąt lat.